Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej konferencji. Cieszę się, że mogę przedstawić po raz kolejny stanowisko Parlamentu Europejskiego, tym razem w sprawach światowego kryzysu żywnościowego. Otóż od dwa tysiące szesnastego roku na świecie maleje bezpieczeństwo żywnościowe i ten fakt był wielokrotnie odnotowywany przez Parlament Europejski w jego rezolucjach. Natomiast od roku, czyli od czasu wybuchu wojny na Ukrainie i najazdu Rosji na Ukrainę, doszło do drastycznego spadku bezpieczeństwa żywnościowego, zwłaszcza na kontynentach pozaeuropejskich. Bo trzeba to jasno powiedzieć na samym już początku, Unii Europejskiej, państwom wchodzącym w skład Unii Europejskiej, tak zwany głęboki kryzys żywnościowy, czy tak zwany głód nie grozi. No, musimy, nawet powinniśmy uspokoić naszych widzów, słuchaczy. Natomiast oczywiście przekłada się ten kryzys żywnościowy wywołany wojną na Ukrainie także na politykę unijną i również na politykę Parlamentu Europejskiego związaną z tym kryzysem, bo on rzeczywiście zagraża, ale przede wszystkim zagraża Afryce, zagraża Azji w największym chyba stopniu. Otóż jeśli chodzi o sam Parlament Europejski, jego zainteresowanie tymi kwestiami, to tuż po wybuchu wojny na Ukrainie Parlament podjął rezolucję na temat kryzysu żywnościowego, ale przede wszystkim zawnioskował do Komisji Europejskiej o zmianę budżetu na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego, czyli na tę perspektywę budżetową, która niedawno się rozpoczęła, tak aby uwzględnić w tych zmianach, w nowelizacjach budżetu, kryzys żywnościowy związany właśnie z wydarzeniami wojennymi na Ukrainie. I trzeba tutaj podkreślić, że ta rezolucja w tej sprawie Parlamentu Europejskiego została przyjęta zdecydowaną większością głosów, bo aż trzysta sześćdziesiąt sześć za, trzysta dwudziestu ośmiu przeciw. A zatem głos Parlamentu w tej sprawie jest jasny i, i wydaje się bardzo zdecydowany. Co podkreślili europosłowie w tej rezolucji, pierwszej rezolucji dotyczącej zmian prawodawstwa unijnego związanego z nadchodzącym kryzysem żywnościowym w związku z tym, że Ukraina no, siłą rzeczy ma wyłączone wyłączono dużą część produkcji rolnej z tak zwanego stałego areału. Otóż stałego areału produkcyjnego oczywiście. Otóż europosłowie podkreślili, że pogarszająca się sytuacja na Ukrainie musi skutkować zwiększoną pomocą żywnościową i nakładami na tę pomoc żywnościową poza Unią Europejską, ale też dla rolników z Unii Europejskiej. Bo tutaj przygotowywane są pewne zmiany, które zaczną wchodzić w życie już od tego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale o tych zmianach za chwilę. Europosłowie twierdzą, że rewizja budżetu musi zapewnić nowe fundusze, nowe priorytety polityczne w Unii Europejskiej i bardziej elastyczny budżet wszystkich instytucji unijnych, a zwłaszcza Komisji Europejskiej, która ma przecież rezerwy, które może przesuwać choćby właśnie na zwalczanie skutków kryzysu żywnościowego, tego o skali już światowej. Posłowie także domagają się, aby spłaty zadłużenia i kosztów finansowania zewnętrznych instrumentów odbudowy, unijnych instrumentów odbudowy, nie przekraczały zaplanowanych pułapów, tak aby Komisja Europejska mogła przesuwać rezerwy właśnie na nieprzewidziane skutki kryzysu żywnościowego. I Komisja Europejska Parlamentowi odpowiedziała w drugim kwartale ubiegłego roku. Przyznała rację, zgodziła się z Parlamentem Europejskim, twierdząc, że postara się w taki sposób spiąć budżet unijny, aby pozostały rezerwy na te potrzeby związane z kryzysem żywnościowym. Ponadto europosłowie wezwali do długoterminowego opracowania budżetu Unii w tym kontekście bezpieczeństwa żywnościowego. Nad tym prace będą trwały w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, po to, aby w sposób przewidywalny można było skutecznie przeciwdziałać wszystkim negatywnym skutkom przyszłych, również jeszcze nieznanych skutków działań Rosji i Władimira Putina na terenie Ukrainy, ale też w Europie Środkowo-Wschodniej, bo nie wiemy dokładnie, w którą stronę konflikt zbrojny potoczy się i w jaki sposób jeszcze się potoczy. Również państwa wchodzące w skład Unii Europejskiej zostały wezwane przez Parlament Europejski do pewnej samodyscypliny żywnościowej. No przede wszystkim Parlament wezwał dwukrotnie państwa członkowskie do tego, aby dokonały przeglądu niewykorzystanej czy niewykorzystywanej żywności. Chodzi też o to, aby żywność w krajach rozwiniętych, bogatych, unijnych nie marnowała się, nie była wyrzucana mówiąc kolokwialnie, do śmieci. To wezwanie do przeglądu tej gospodarki, polityki w tej dziedzinie było bardzo mocne i spotkało się także z odzewem prawie większości, prawie wszystkich państw unijnych, które zadeklarowały przegląd tej sytuacji i dostosowanie jej do współczesnych wymogów tego właśnie kryzysu żywnościowego. W całej sprawie także głosu parlamentu wypowiedział się sam szef Rady Europejskiej, przewodniczący Charles Michel, który na szczycie we wrześniu dwa tysiące dwudziestym drugim roku, właśnie na szczycie na rzecz bezpieczeństwa żywnościowego, stwierdził, że wezwanie Parlamentu Europejskiego do tworzenia korytarzy solidarnościowych, tak zwanych korytarzy czarnomorskich na Ukrainie, muszą być utrzymywane także w przyszłości, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i w latach następnych, jeśli będzie to konieczne. I tutaj jest pomiędzy instytucjami unijnymi pełna zgoda, bo przypomnę raz jeszcze, choć na wcześniejszej konferencji o tym także mówiłem, sam Parlament Europejski nie ma mocy ustawodawczej, wszystkie swoje decyzje czy wezwania, inicjatywy ustawodawcze, no one są uzgadniane pomiędzy instytucjami. A, a zatem tak istotne jest bardzo, aby ten odzew samego parlamentu miał także pozytywny efekt czy w Radzie Europejskiej, ale przede wszystkim w Komisji Europejskiej, bo bez zgody tych dwóch instytucji same wezwania Parlamentu Europejskiego nie mają mocy, mocy sprawczej. Stąd, tak jak wspomniałem, jest zgoda tutaj również szefa Rady Europejskiej na tworzenie tych korytarzy czarnomorskich. One już istnieją, ale na przedłużenie ich funkcjonowania w taki sposób, aby żywność ta magazynowana na Ukrainie w sposób jak najbardziej bezpieczny mogła docierać poza ten kraj do tych krajów, które najbardziej potrzebują, bo zwłaszcza krajów oczywiście afrykańskich, tych no, na, wokół Morza, Morza Śródziemnego. Warto zaznaczyć również to, że Unia Europejska nakreśliła sobie kilka priorytetów, ale to dzięki właśnie Parlamentowi Europejskiemu, w jaki sposób powinna przeciwdziałać tej katastrofie żywnościowej i humanitarnej, która dotknęła Ukrainę i kraje, które czerpały z zasobów, zwłaszcza zboża, zwłaszcza pszenicy, kukurydzy, również nasion słonecznika czy oleju słonecznikowego, których producentem Ukraina była na dużą światową skalę, aby zabezpieczyć te państwa, te dostawy w przyszłości w taki sposób, aby były jak najmniej uciążliwe, bez względu na to, w jaki sposób potoczy się los wojny, wojny na, na Ukrainie.
I tutaj Parlament Europejski przedsięwziął kilka kroków, zwłaszcza związanych z rolnikami europejskimi. No po to przede wszystkim, aby w Unii Europejskiej zaczęto produkować więcej żywności, bo wiemy, że przez wiele lat w krajach członkowskich, zwłaszcza w tych nowych krajach członkowskich, które przystąpiły po dwa tysiące czwartym roku, była prowadzona polityka wyłączania areałów pod uprawy, no choćby słynne dopłaty do zalesiania czy ugorowania w tych krajach. Wówczas to była polityka bardzo krótkowzroczna i ślepa, zwłaszcza polityków krajów Europy Zachodniej, ponieważ jej celem było wyeliminowanie konkurencji w krajach Europy Środkowej i Wschodniej, w tym przede wszystkim Polski, kraju największego wówczas przystępującego do Unii Europejskiej. I poprzez wyłączanie tych areałów, poprzez zalesianie, ugorowanie, wyłączano konkurencję, ale również wyłączano ze wspólnego rynku rolnego tanie produkty i produkty tak zwane ekologiczne, które wówczas były w stanie podbić zachodnią Europę. Dzisiaj Parlament Europejski, także instytucje unijne wycofują się z różnych pomysłów, które nie służyły wykorzystaniu wszystkich zasobów ziemi rolnych do tego, aby przeznaczyć je na uprawy. Dzisiaj kładzie się akcent i mówi się o tym, że każdy hektar powinien być w Unii Europejskiej wykorzystany do produkcji żywności, po to, aby Unia Europejska tę żywność mogła w jeszcze większym stopniu eksportować do krajów trzecich, zwłaszcza tych dotkniętych kryzysem żywnościowym związanym z wojną na Ukrainie. I cóż tutaj Parlament oferuje? Komisja Rolnictwa na ten temat debatowała w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wypłatę większych zaliczek rolnikom unijnym w celu zaradzenia problemów przy przepływie środków. No i mamy przecież do czynienia z dużą inflacją w Unii Europejskiej, tak aby rolnicy otrzymywali większe zaliczki wcześniej, aby mogli po prostu przewidywać swoje uprawy, zasiewy, ale też hodowlę trzody czy bydła w taki sposób, aby nie musieli zaciągać nowych zobowiązań, nowych kredytów, które doprowadziłyby ich na przykład na skraj bankructwa. Więc tutaj Parlament Europejski wychodzi naprzeciw rolnikom europejskim, ale też wzywa do zreformowania W P R-u, czyli wspólnej polityki rolnej, w taki sposób, aby to, o czym wspomniałem, zmniejszyć do minimum odłogowanie gruntów rolnych w krajach Unii Europejskiej.
I tutaj przyspieszyły pracę już nad tymi rozwiązaniami. Miejmy nadzieję, że one wejdą w życie, być może nawet w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dodatkowo Parlament chce, aby Komisja Europejska zwiększyła środki produkcji nawozów w samej Unii Europejskiej, bo do wybuchu wojny na Ukrainie Unia sprowadzała bardzo duże ilości nawozów sztucznych z krajów trzecich. Teraz ma to się zmienić w sposób znaczący na korzyść produkcji w ramach krajów Unii. Ale aby do tego mogło wszystkiego dojść, pamiętajmy jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Otóż należałoby także zreformować ten niechlubny handel emisjami dwutlenku węgla. Niestety do tego nie dojdzie, ponieważ on ma między innymi duży wpływ, a może nawet decydujący wpływ na produkcję choćby nawozów sztucznych w Unii Europejskiej. E T S, polityka węglowa Unii Europejskiej, niestety nie jest kompatybilna, czy nie współgra z tymi wyzwaniami Parlamentu Europejskiego i polityki unijnej, które mają, która ma przeciwdziałać światowemu kryzysowi żywnościowemu, która ma pobudzić produkcję żywności w krajach unijnych. No bez, bez odejścia od E T S-u, albo przynajmniej bez ograniczenia E T S-u, nie da się tych celów, powiedzmy sobie wprost, osiągnąć. I tutaj chciałbym z-, też Państwu powiedzieć o pewnym absurdzie, który także towarzyszy Parlamentowi Europejskiemu, który wypłynął z frakcji Zielonych w Parlamencie Europejskim. Chodzi, jest to związane oczywiście i z bezpieczeństwem żywnościowym, ale też z handlem emisjami do, do uprawnień dwutlenku węgla, czyli ten słynny E T S. Otóż już dzisiaj mówi się o tym, że Unia Europejska musi zaostrzyć politykę klimatyczną. Jeśli tak się stanie, to już nie będzie, nie ma mowy dzisiaj o Fit for fifty-five, tylko mówi się o Fit for sixty-one, czyli chodzi o sześćdziesiąt jeden procent w stosunku do roku dwa tysiące piątego o redukcję emisji dwutlenku węgla do dwa tysiące trzydziestego roku. To jest absurdalny pomysł, bo on tak naprawdę ten przemysł na przykład wokół rolniczy, ale też w rolnictwie, no, po prostu zdusi. I absurdem jest choćby to wezwanie mówiące o tym, że kolejnym krokiem narzucenia limitów emisyjnych powinna być produkcja mięsa.
Po nałożeniu podatku węglowego na przywóz towarów spoza Unii Europejskiej, po nałożeniu dodatkowych limitów i ograniczeń, jeśli chodzi o budowę domów tak zwaną niską emisyjność, bardzo restrykcyjnych, kolejnym krokiem ma być narzucenie podatku węglowego na rolników w Unii Europejskiej po to, aby ograniczyć produkcję mięsa wieprzowego, a także wołowego w Unii Europejskiej. No, jeśli do tego dojdzie, jeśli ten projekt, ten pomysł grupy europosłów zostanie zrealizowany, no to przecież to nie zwiększy bezpieczeństwa żywnościowego ani w Unii Europejskiej, ani tym bardziej na świecie, bo to wywoła falę lawinową, która będzie skutkowała przede wszystkim podwyżką cen mięsa na rynkach europejskich, a co się z tym wiąże także na rynkach światowych, bo dzisiaj gospodarka jest, to są naczynia połączone, więc, więc tak to, tak to wygląda z punktu widzenia parlamentu. I na koniec chciałbym wspomnieć o ostatniej rezolucji, w dwóch słowach, Europejskiego, która została przyjęta w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Specjalnie poświęcona była pilnej potrzebie przyjęcia unijnego planu działania na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa żywnościowego w Unii i poza Unią Europejską w związku właśnie z inwazją na Ukrainę. I tu jako najbardziej priorytetowe cele Parlament Europejski wskazuje przede wszystkim dołożenie wszelkich starań, aby wesprzeć produkcję rolną na samej Ukrainie, w Unii Europejskiej, to o czym wcześniej wspominałem, a przede wszystkim chodzi o dostarczanie nasion do, na Ukrainę, ale też do krajów trzecich, jeśli będzie taka potrzeba, na redukcję ceny paliw dla rolników i skupienie się na produkcji nawozów sztucznych w samej Unii Europejskiej, czyli zwiększenie tej produkcji, o której, o której wspominałem. I te działania mają pomóc przede wszystkim w zwiększeniu produkcji żywności w Unii Europejskiej, tak aby Unia mogła stać się no, jeszcze większym eksporterem żywności do tych krajów, które zostały dotknięte ukraińską wojną. Ale aby do tego mogło dojść, wszystkie niedorzeczne, a mówiąc wprost szalone pomysły, zwłaszcza płynące z partii Zielonych, ale także często popierane pomysły są przez liberałów, one muszą być odłożone na bok, nie mogą zostać wpisane do żadnych rozwiązań czy rozporządzeń, czy dyrektyw unijnych, bo wówczas będą hamowały rozwój rolnictwa europejskiego, a przede wszystkim będą wpływały na wzrost cen żywności w Unii Europejskiej, a tym samym nie będą sprzyjały bezpieczeństwu żywnościowemu. A zatem przed parlamentem jest wiele wyzwań. Wydaje się, że ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zadecyduje o tym w Unii Europejskiej, czy Rolnictwo unijne rzeczywiście będzie w stanie podnieść się z tych wszystkich ograniczeń nakładanych przez ostatnie co najmniej dwie dekady na rolników europejskich, którzy dzisiaj no, funkcjonują tak naprawdę w sposób fatalny w porównaniu na przykład z konkurencją na kontynencie amerykańskim. Zatem jeśli europosłowie i instytucje unijne wyciągną właściwe wnioski z trwającej wojny na Ukrainie, jeśli rzeczywiście zamiast uprawiania ideologii, jeśli chodzi o kwestie związane z ochroną klimatu, przede wszystkim z emisjami dwutlenku węgla, jeśli wyciągną wnioski z błędnych do tej pory działań w tej dziedzinie, jeśli nie nałożą dodatkowych opłat węglowych na produkcję choćby żywności czy mięsa w Unii Europejskiej, to wówczas rzeczywiście Unia Europejska, zwłaszcza jej mieszkańcy, będą mogli spać spokojnie, a eksport żywności z Unii będzie mógł zaspokoić potrzeby wielu państw pozaunijnych, które dzisiaj dotknięte są tym kryzysem. Dziękuję Państwu za uwagę.